Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ostatnio prosiliście mnie, żebym zagrał Śniegomandosem, więc oto jest piękny skin Śniegomandos. Oczywiście zachęcam was do zostawienia subika i łapki w górę. I co? Lecimy już sobie na siorbane szuwarę. <clears throat> Mam nadzieję, że zrobię dzisiaj tak z 10 kili. Może więcej, zobaczymy. Ciekawe, ile osób poleci w ogóle na siorbane. Ale malutko. Ile? 4 osoby. Czyli może 2 kile będą siorbanych. Dobra, polecę na główny budynek. Tutaj mam jakąś brońkę, więc sobie na nią wyląduję. To jest kałach? Pompa. Dobra, pierwszy kill. No, wezmę sobie tą pompkę. Co można u niej kupić? Big poty. Więc sobie kupię. W sumie to jeszcze nie będę sobie używał tych dużych pot. Zostawię na później. O, mam chłopa. Dobra. Leżę. Tylko szczękę sobie wezmę i lecimy. Tur. Wypiję sobie te dwie duże poty. Wkurza mnie ten. Tutaj jest? Ten w domku jest. Dobra. Weźmy sobie to. Wejdę sobie pod ten kamień. Poddaszek.
I użyję apteczki. No, czego nie mogę tego zrobić? Już mam 3 fragi. Nice. Dobra, jest czwarta osoba. Z kewem już. Po kewie. Dead. Jeszcze jakieś najdy. Od kolejnej osoby. Ile tu osób? 90. Ale nie umiem trafić. Ale jestem nubem. Dobra. Piąty frag. Nie wiem, ogólnie mamy szóstego chłopa tu gdzieś chodzi sobie. Więc jak go podjedziemy. Nawet 7 chłopów. Gdzie oni są? Dobra, mniejsza, podjadę najpierw tego. Dostał 80. Dead. Tylko gdzie był ten stąd? Jest. No wypiłem. Do ostatniej aktualizacji doszedł. On chyba na górze gdzieś jest? Nie wiem. Jest. Jezu, ale drewno. A tu jest kolejny. O 90. Dead. Dobra. Leżą. 7 fragów z miejscówki. Pogoł. Ogólnie to biega mi gdzieś tu kolejnych, ale miałem laga. Nie, fajne. Biega mi gdzieś tu ósmy chłop. Tylko problem jest taki, że to nie wiem, gdzie on jest. Lecimy. Nora.
Jeszcze tu było. Jest tu. Nie no, jeszcze w daszku się schowałem. Jezu. Dobra. Uleczę się. A, bo tu się nie da strzelać, koks. Dobra. Jezu, ale drewno. Użyję sobie beczek. No i co? Lecimy po kolejnych. Dobra, mamy dziewiątego chłopa. Chyba jestem na dole. To jest na dole. Dobra, leży. Anonimowy 264. O, miał fajny bronik. Charge'a miał jeszcze. PogChamp. Charge'a nie biorę, bo nie umiem grać z Charge'a. Jest ktoś w tym boksie? Nie, nie ma. Dobra. Myślę, że mogę iść gdzieś na górkę. Ogółem mamy 10. fraga gdzieś jest. Harley Quinn. Pogu. A jestem noobem. Dobra, tu jakiś bambik. Tak jak ja. Dobra, lecimy do kolejnej strefy. Mamy w ogóle 10 fragów pogu. Dobra, ogólnie mam kolejnego chłopa. Schodził z górki. Gdzieś tu był. A tutaj schodził.
Nie jest gdzieś na dole tutaj? Nie, nie ma go. To nie wiem. Ogólnie przepraszam, że gram trochę jak Bambik, ale to jest moja chyba trzecia gra dzisiaj. No więc no, nierozgrzany jestem wcale. Dobra, idziemy szukać kolejnych chłopów. Dobra, mam tego chłopa, co tu był. Dobra, leży. To jakiś bambol. Co on miał w ogóle? Co za chłop? RPG. Tu w sumie wezmę za duże poty. Dobra, zagram tylko na małe. Oho, mam chłopa. Nie, dostałem mocno. Dobra. Ale jestem noobem, no. Nie, no to jest niemożliwe. Żeby cegła się paliła, no. To jest żart. Dobra, dostał po kewie. Dobra, leży. No i pogers. No, a czy ja mogę wziąć duże poty? Dzięki. No ale dobry jest ten RPG. Kolejny chłop, no nie wierzę. Skąd? Tam. Ty, mam 1 na 1, dobra. Dobra, dostał. Dead. To co? To było na tyle z tego odcinka. Zakończyliśmy fajnym winkiem, 13 fragów. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. Jeżeli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. I co? To było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Cześć, cześć.